Witam z kolejnego odcinka, z kolejnego kraju. Dla mnie osobiście kraj, który chyba jako jedyny z dwóch na razie miejsc na świecie uważam za taki, w którym mógłbym śmiało żyć i mieszkać. Nie tylko ze względu na pogodę, mentalność i podejście ludzi do życia, czy ciuszki, bo jeśli ktoś lubi ciuszki, to tutaj od butików najdroższych projektantów z całego świata po mniejsze sklepiki streetwearowe, jak i zwykłe budki <laughs> straganowe, o takie jak tutaj. Ale też pyszne jedzenie czy fenomenalną kawę. A jeśli chodzi o jedzenie, to właśnie idziemy po śniadanko. U nas kupilibyście croissanta. Tutaj jak powiecie croissant, to chyba się obrażą. O, raczej są to francuskie wypieki. Tutaj rogalik tego typu nazywa się cornetto. I w sumie różni się tylko zawartością jajek w składzie. Idziemy właśnie kupić sobie dwa na śniadanko. Oczywiście pistacjowe. Miejsce to jest popularne i dość oblegane przez turystów. Ale pokażę wam fajny triczek, jeśli nie musicie jeść na miejscu z widokiem na samą fontannę di Trevi, bo to jest zaraz obok. Nazywa się Caffè Forno. I tutaj już od rana jest kolejka, ale jak chcecie jej uniknąć, wystarczy wejść w drzwi wcześniej. W sklepiku na końcu też sprzedają, ale na wynos.
It's good. Uh,
Yeah. Okay. <laughs> Thank you very much. Thank you. Odebrany. Hello. And by car, please. Thanks. Ciao. Jest fontanna. A tam od razu piekarnia, sklep i także śniadanko odebrane. I zaraz idziemy jeszcze po kawusie gdzieś usiąść i zjeść. A jeśli chodzi o same Włochy, to znajduje się tu bardzo, bardzo dużo atrakcji i miejsc wartych odwiedzenia. Chociaż jeśli ktoś się wybiera do Rzymu, to na pewno już wszystko ma sobie, wszystko sobie zanotował. Ale jeśli chodzi o atrakcje, to też wam coś pokażemy, żeby nie było. Może w telegraficznym skrócie. Tak będzie lepiej. A czemu w skrócie? Myślę, że jeśli odpaliliście ten odcinek, To albo jesteście moimi znajomymi, albo znajomymi znajomych, którzy to udostępnili, albo po prostu przypadkowo na to trafiliście, bo chcecie lecieć do Rzymu i szukacie jakichś ciekawostek. Także atrakcji kilka jest, sami zobaczcie. Panteon, Fontanna di Trevi, Schody Hiszpańskie, Plac Wenecki, Piazza Navona, Koloseum, Forum Romanum. Ale z buta możecie też dojść do Watykanu. A co mogę powiedzieć wam o Watykanie, to to, że jako jedno z dwóch państw ma kwadratową flagę. Nie musicie googlować, druga jest Szwajcaria. Nie ma za co. Selfiaczki z fanami, wiesz, byczku, o co chodzi. No i dobra. Jak już wiecie, co zobaczyć, to spadamy na śniadanko i zabieramy się za kontencik jedzeniowy. O tak, byczku, będzie jedzone. No i śniadanko. A dlaczego schody hiszpańskie? Na wprost schodów znajdowała się hiszpańska ambasada, której aktualnie już nie ma naprzeciw. A sy- Czekaj, nie umiem gadać. Dobrze nadziane. Podobno nie można na nich siadać, bo dostaje się mandat. Ale na przykład wczoraj wieczorem chyba nie było osoby, która nie siedziała na nich. Schody te są jeszcze ponoć najdłuższe i najszersze w Europie. Masz Zollstock.
Co?
Zollstock. No. A. Hmm. Podobno istnieje przesąd, że jedzenie na tych schodach przynosi nieszczęście. A my całą drogę do góry oczywiście <laughs> wpieprzaliśmy śniadanie, <laughs> cornetto i wyczytaliśmy to dopiero u góry, ale podobno jak się zrobi zdjęcie na tych schodach ze spuszczoną głową, to przynosi szczęście. Więc <laughs> zaraz musimy sobie zrobić takie zdjęcie i może się wyrówna. Stan przedśniadankowy.
Kupiliśmy sobie supli, czyli takie, można powiedzieć, ziemniaczki ryżowe, które mają, <laughs> mają różne nadzienia. My wybraliśmy sobie cztery różne. Pierwsze, które trafiliśmy, jest to taka wersja popularnego tu makaronu, cacio e pepe. I ten makaron to w sumie też jest bardzo serowo-pieprzowe. I mm, spoczko.
No. Takie y, kulki ryżowe, serowe, jak się robi kiedyś.
Mhm.
Ja robiłam kiedyś takie.
Tak, ryżowe kulki serowe w takiej panierce. Mm, na pewno na głębokim oleju, no. Pyszne, smaczne, fajne. Tak jak mówiłem, wzięliśmy cztery różne, dostaliśmy to na jednej tacce. Nie, nie wiemy, który jest który. Pierwszy wiedzieliśmy, rozpoznaliśmy. Drugi, ta sama zasada, tylko środek nie jest pieprzowo-serowy, a jest pomidorowy i znajduje się w nim również roztopiona mozzarelka i bazylia.
Bazylia. Świeża.
Świeża. Smakuje jak taka babcina zupa pomidorowa po rosole z niedzieli z ryżem. Ja często jeszcze sobie sypałem starty ser na gorącą zupę i to dokładnie tak samo smakuje, tylko że w panierce.
Takie połączenie obiadu u babci, zupka i drugie danie.
Kolejny raz. W Czechach knedliki nam przypominały niedzielny obiad, a w Rzymie kuleczki ryżowe przypominają nam poniedziałkową zupę po niedzielnym rosole.
O.
O!
Hm.
Tu jest też ser, pomidorki, ale chyba też jest jakieś mięsko, smakuje jak...
Nie wiem, czy to jest mięso.
Nie? Ale smakuje jak... No to sos w takim razie boloński i smakuje jak bolognese spaghetti w kulce.
Hmm.
Ostatnia opcja, ponoć najgorsza według Gosi. Ja jeszcze nie próbowałem, ale jest mocno zielony, czyli inny niż poprzednie. Mhm, szczerze średnie. Ja miałem tylko rozpuszczoną mozzarellkę i szpinak.
No to jest jakieś jeszcze mięsko.
Gdzie ty masz mięsko, ziomek?
Tu. To porchetto miało być.
Porchetto. Czyli ostatni coś zielonego. Nie jest wyczuwalne, czy jest to szpinak, czy jakiś brokuł. Ja miałem troszkę sera, a Gosia w swojej połówce miała troszkę pomidora. Jest tu ponoć jakieś mięso. Ze świnki, no bo z czego mięso, gościu? Ale naj...
Najbardziej średni. Patrz to jaka jest jazda, gościu.
Wziął to.
Tak, mi smakował najbardziej ten też pomidorowy, niedzielno-rosołkowy.
To nie, to to był ten y, pomidorowy.
Ten bolognese był trzeci według mnie. Pierwszy był ten jednak pieprzowo-serowy, bo uwielbiam ser. Cacio pepe. Pokażę wam sztuczkę. Nie ma. To każde z nich kosztowało po dwa euro, tylko ten nowy, najgorszy był za trójeczkę. Więc czasem tańsze opcje są dużo lepsze.
Klasycznie.
Classico, classico kolega, classico.
Proszę, znowu winko jakieś.
Na kolację wypadła pizza, bo jeszcze nie jedliśmy. Nazywa się Pizza Forum. Zaraz obok Koloseum. Ja zamówiłem sobie Diavolę, a druga to Capricciosa. I jak ci smakowała pizza?
Yy, taka bardzo cieniutka. Ale myślę, że możemy lepiej gdzieś zjeść tutaj w Rzymie pizzkę niż tu, nie?
Tak, no.
Taka
Znaczy moja mi akurat smakowała e, bardzo dobre salami.
oliwę mieli bardzo dobrą.
Salami oliwa na plus, ale pizza no mega cienka, tak cienkiej jeszcze nie widziałem. No jak chciałeś podnieść, to reszta zostawała na talerzu poza brzegami. Tym bardziej, że e, była dość mokra.
No, dużo z pomidorków. Nie, było bardzo smaczne, ale właśnie...
No, sma- moja była smaczna, na przykład capricciosa mi w ogóle nie smakowała, ale Diavola jak najbardziej. dwanaście jurków za sztukę. Co ciekawe, na Paragonie podzielili, e, dali jeden paragon, ale podzielili wszystko per person, więc jakby ktoś był większą ekipą, to na Paragonie spisze, kto ile ma komu oddać. Takie urozmaicenie. Wow! A teraz wracamy z buta do hotelu. A pizza znajduje się zaraz koło Koloseum. sześć na dziesięć. Elo.
No, też tak myślę, też bym tyle dała.
sześć?
Sześć, no.
No. A znamy się na pizzy.
<laughs>
In the moment that wonderful from me, I wanna feel you in my arms again, and you come to me.
To znaleźliśmy panini. Knajpka nazywa się Penne and Salame. Ja wziąłem sobie z pieczoną wołowiną, z serem, pomidorek, zielenina i bagieta, nie?
Z szyneczką, z parmezanem, z suszonymi pomidorami i z jakąś pastą z tuńczyka podobno.
Dość duża kanapka. Ciężka, sroga. Idzie się najeść, nie? Bagieta, panini, buła. Tak, w zależności od tego, co wybieracie, jakieś najprostsze wersje sześć i pół euro, najdroższe do około ośmiu dziewięciu eurasków za taką bułę, ale solidnie idzie się najeść na pewno na większość dnia. Bardzo dużo sera, czuć świeży pomidor i mokry sos tatarski fajnie się komponuje z tym wszystkim. W tej drugiej znowu bardzo fajnie się przebija ten smak tuńczyka. Ale parmezanu jest, że łohoho.
No. Fajne suszone pomidorki takie. Świeżo suszone. Nie z puszeczki.
Fresh. No. Jak przyjeżdżacie na dwa trzy dni, weekend albo w tygodniu i chcecie wszystkiego spróbować, to na sto procent bierzcie wszystko na pół. Nie do przejedzenia. A jak ja tak mówię, musi być ciężko. Zaufajcie mi. Zaufajcie mi. Dobrze, my już wracamy na lotnisko. Myśleliśmy, że się nie uda, ale udało nam się zjeść cztery popularne makarony rzymskie. Pierwsze dwa jedliśmy w La Nova Pizzetta. E, tam jedliśmy carbonarę, której chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Chociaż smakowała delikatnie inaczej, bo mi smakowała osobiście jak cheetosy serowe za dzieciaka. Drugi makaronik e, Cacio e Pepe. Dawaj na czerwonym wariacie. Tutaj akurat potarty ser włoski i czarny pieprz po prostu. Bardzo dobre. I teraz byliśmy na pozostałych dwóch na powrocie, żeby zaliczyć całą czwórkę w restauracji, która się nazywa L'Antica Freschetta.
I tutaj próbowaliśmy ostatnich dwóch pozycji. Amatriciany, która jest jedynym z makaronem z tej czwórki, która ma sos czerwony, pomidorowy. Do tego boczek oraz ser, wiadomo. No i czarny pieprz. I ostatnia pozycja, czyli gracia, to jest to samo praktycznie co cacio e pepe, tylko posiada w sobie jeszcze ten ich włoski tutejszy tłuściutki boczek, czyli guanciale. No i co, wracamy sobie na lotnisko. Rzym piękny, ciepły, przyjemny. Budowle robią wrażenie. Jedzenie wyśmienite, ale to Włochy, więc nie ma co się dziwić. No niestety czas wracać, no. No ale czy to nie robi wrażenia? <laughs> Tak, to też. No i dobra, jak wytrwaliście, to dziękuję i do zobaczenia w kolejnym miejscu. Papatki.
Arrivederci!
Ciao!